Kolana gną się jak po ciosie w twarz. To rana tną mnie, a w głąb słowem jad. Słowa na drogę, tak poproszę dwa. To nad nagrobkiem hasło proste brzmiało: oszczędź kłamstw. Śmiać się chcę z siebie, bo na stand-up temat. Jak przez tlen przestrzeń, głowa pełna przepraw. Takie depresje, wola przeznaczenia. Jak nie te chętnie, przecież jeszcze los da test na cebra. Lek na bezwład lata między łzami swoimi. Zmieniam temat, mam na wieki skazy od bliskich. Nie bez przyczyny ta nadzieja ścina jak brzytwy. Nie ciebie winić, jak na łeb spadł mi grad parszywy. To kilka rozmów, może setka już próżne. Przewijam do snu twoje zdjęcia, twój uśmiech. Lecz nim na końcu wchłonie wszechświat w pustkę, przysyłam old school trochę ten track. Kumple.